To już dziś gala Fame M M A dziewięć. W tym odcinku zadamy kilka pytań naszym zawodnikom oraz zamienimy ich w postaci z bajki i anime. Zobaczymy również ich reakcje. Ale zanim to nastąpi, zapraszam Was do linku w opisie i zakupu pay-per-view na dziewiątą galę. Zaczynamy! Bang! Jest i on! Siemano, byku!
Siemanko.
Gwiazda gali Fame M M A dziewięć, bohater, który wchodzi na ostatnią chwilę w zastępstwie za Popka. Powiedz mi, czy przygotowywałeś się wcześniej, czy jesteś w treningu, czy to jest spontan?
To, to jest na tak, nie jestem w przygotowaniach, bo nie wiedziałem o walce, wczoraj się dowiedziałem, ale w treningu jestem ciągle.
I czy w tym czasie e, pomiędzy walkami trenowałeś techniki parterowe, czy też stójkę?
Więcej robiłem parteru,
Okej.
szczególnie dlatego, że przez tą pandemię jakby nie ma jak tej stójki tak wygodnie robić, nie? Wszystko pozamykane, a parter to zawsze mogłem się właśnie złapać z kolegami, bo też trenuję w ogóle w klubie parterowym tu w Łodzi.
I czy długo tobie zajęło podjęcie decyzji, że wyjdziesz w boksie?
<laughs> Nie, nie. Jakby twoi koledzy do mnie zadzwonili, od razu się zgodziłem.
Od razu, z miejsca.
Tak.
No to nie jest łatwe wyzwanie, wiesz, kizo yy, trochę ten boks trenuje.
No, znaczy nie wiem ile, jak długo. Ja miałem takie informacje, że parę lat co najmniej, że z pięć. Poza tym jest wyższy.
No, nawet może być, że dłużej.
O, poza tym jest wyższy, no i jest kawał chłopa, nie?
Wiele osób tutaj zastanawiało się, kto to będzie. Jesteś to ty. Widzowie są zadowoleni. Nikt się chyba nie zawiódł, więc liczymy na fajną walkę w boksie.
No tak, bo, bo w ogóle widziałem, że na Betclickach to my mamy równy kurs jakby, nie ma faworyta, a y, dużo, dużo ludzi mi mówi, że wow, szacun, y, nie dość, że w boksie to na ostatnią chwilę, a tak na, dla mnie, tak naprawdę dla mnie to jest duże odciążenie psychiczne i nie miałem żadnych przygotowań, więc jakby nie było tego stresu, że muszę, muszę i też, że to nie jest w ogóle moja płaszczyzna, to jest kiza płaszczyzna, dlatego Yy, wychodzę kompletnie na luzie, ja nie mam nic do stracenia, ale jak urwę, jak urwę, to super, nie?
Mhm. Wychodzisz na luzie. Ale masz dużo, dużo do zyskania. No, no słuchaj. Trzymam za was kciuki i liczę na dobrą walkę. Dobrze?
<laughs> Zajebiście, no.
Pokaż, jak wygląda. A, i zrobisz, że zawodnicy Fame M M A jako postacie z bajki.
Tak. Spokojnie.
Zajebiste.
Pokaż. Jaki kozak, jaki kozak, nie?
Dobra, to jest lepsze.
To jest mocne, to jest mocne.
Fajny pomysł.
Legendarny zawodnik Krycha U F C.
No nie wiem, nie mam pojęcia szczerze.
Powiedz mi, jak waga?
Co mam ci powiedzieć?
Bo te są bez tejpów za luźne, a tamte z tejpami
Bardzo dobrze, siedemdziesiąt siedem mam na wadze.
Ile musiałeś zrzucić?
wyglądają za ciasne. Muszę
Kurde, ogólnie miałem się bić na osiemdziesiąt, więc tak trzymałem osiem cztery, ale jak się dowiedziałem, no to mówię, to spuszczę trochę tej wody, no i zeszło mi pięć kilo wody, nie?
Ale i tak to nie ma znaczenia, bo i tak
No, także idę wpierdalać Wojtas.
No to idź.
siedemdziesiąt siedem sześćset, idealnie, siedziałem dwie i pół godziny pod gorącą wodą.
Co ty?
No, yy, trzy kilo, nie, tak, trzy kilo.
Ile ci zeszło? Trzy... Trzy kilo? No.
Wczoraj półtorej, dzisiaj godzinę. I nie...
Czyli dwie i pół godziny, trzy i pół kilo.
Tak, i nie piłem nic przez... Yy, ile? osiemnaście godzin, ani łyka wody.
Jesteś osł- osłabiony jesteś, czy nie?
Zero. No mega osłabiony, ale teraz się tak najem, że mi pięć kilo wróci. W sensie nie teraz od razu, tylko na spokojnie.
No do powodzenia.
Nie dziękuję, żeby nie zapeszyć.
Przywitałem. Gratulacje, panowie. Krycha, jak ty z Mortalciem przegrasz?
No.
Wiesz, że przegrasz. I co wtedy?
Ale wiesz, że jak przegram, to znaczy, że i ty byś przegrał.
A jak twoja piosenka? No powiedz coś więcej, stary.
Moja piosenka?
Wszyscy czekają na ten hit.
Ogólnie to jest jedna piękna z- zwrotka w tej piosence. Do K F C pójdę tylko w jednym celu, by zjeść cię w panierce ty u...
Na pewno wszyscy na to czekają. Na tego hita. Od Krychy U F C.
Nie mogę.
Wyspany?
Nie.
A ty?
Siema.
Wyspany. Dzisiaj wrzucamy odcinek.
No i git. Przyszedł. Jadłeś już?
Jadłem.
Najadłeś się?
No jadłem się.
No dobrze.
Git. Dobre ciosy są. Groźne. Aha.
Tego się... <laughs> Fajne.
Fajne, fajne. Aha. Nani?
I co? Gotowy?
Pewnie, że tak.
Na ostatnim wywiadzie byłeś zmieszany. Ludzie teraz jeszcze bardziej myślą, że to jest ustawiona spina.
No bo... No bo... Ja ci tłumaczyłem.
Co?
Musiałem iść do toalety.
No.
Trzymałem już tyle, bo byłem po chyba swojej części.
No.
No i nie byłem sobą. No szczerze ci mówię, tak mnie wtedy cisnęło, że nie byłem sobą. Ja widziałem jeszcze...
To ten, ta spina jest ustawiona, czy nie?
No nie! No przecież mówiłem ci.
No to dobrze.
No.
No dobra, no to, to trzymaj się.
Trzymaj się. Miłego dnia.
<laughs> Albo sobie pójdziesz na bujance, nie?
<laughs>
Na czym? Na bujance, dobra, no dawaj.
Na bujance sobie pójdziesz. Dobrze. To ja pójdę stał, no.
Jak McGregor, jak McGregor.
Już.
Ale wybujany, dobra.
Czekaj.
Ty, a ja złapię tego klapka.
Się uśmiechnij. Byku, siemano!
Siemano.
Yy, bardzo się cieszę, że wziąłeś tą walkę. Bohater gali.
No nie, teraz Arab.
Yy, no teraz Arab jest jeszcze większym bohaterem. Yy, powiedz mi pytanie, które pewnie ciekawi bardzo wielu widzów, bardzo istotne takie. Yy, czym farbujesz włosy?
Ty to ja nie, teraz zmieniłem fryzjera.
Tak?
No.
Ale jak często farbujesz włosy? I skąd?
Co galę?
Co gale?
No powiedziałem sobie, że co galę będę miał inny kolor włosów.
Okej.
Dlatego musicie mnie brać częściej, żeby, żeby była niespodzianka, tak.
Żeby była większa metamorfoza. Okej. Jak procentowo oceniasz swoje szanse?
No sto procent.
sto procent.
To trzeba być pewny siebie, nie?
Wjeżdżasz tam w krychę.
No, normalnie.
A w parterze zaskoczy cię?
Nie.
Jesteś przygotowany?
Nie jestem przygotowany.
Bardziej stójka czy boks? Yy, stójka czy parter?
To... To i to, to i to.
Czyli nie boisz się niczego?
Nie, nie boję się. No idę tam się bić, nie?
Nie za...
To nie mogę się bać stójki, ani parteru, nie?
Idziesz się bić.
Tak to bym sobie w boksie bił.
Dobrze. Kozak.
Super.
O!
O!
<laughs> Dzień dobry, zapraszam, zapraszam w moje skromne progi.
Witam, witam.
Co tam, panowie? Przyszliście obadać?
To ja się pytam, co u ciebie?
U mnie zajebiście, forma idealna, powiem ci, w końcu jem, jak widzisz, żelki jeszcze uzupełnię, jakieś koktajle, tu mi żona trenera mojego przygotowała posiłki, bo akurat są z Łodzi, więc rano miałem wszystko, wiesz, żeby nie naładować jakimś świństwem. Po, no i co, no zajebiście, idę po pas, no.
Wjeżdżasz tam?
Wjeżdżam, powiem ci, dużo zmieniłem, wiesz, w swojej głowie przez te przygotowania, robiliśmy płytę i myślę, że mentalnie i w M M A jestem na dużo wyższym levelu, że trener Szyszka pokazał mi, co to naprawdę M M A, nie?
Pokażę ci. Widać po twoich uszach, nie?
No wiesz, no właśnie, no i charakter ukształtowałem, wiesz, ja miałem tak naprawdę to, to już w ogóle...
Tobie brakowało charakteru?
Okazało się, że tak.
Tak?
<laughs> Okazało się, że tak, że e, powiem ci właśnie to przełamanie, jak mi szyli te uszy na wylot, e, jak płakałem, wyłem w domu, wiesz, normalnie klęczałem, opierałem się o łóżko, bo nie mogłem wytrzymać z bólu. Były takie momenty, natomiast wiesz, prze, przetrzymałem to i robiłem tak naprawdę trzy tygodnie na macie z bolącymi uszami. E, gdzieś tam są urywki, wiesz, to tylko otarcie, jakiś cios, to wszystko bolało, ja zakładałem nauszniki, kask, ale wytrzymałem i, i na pewno podbudowałem charakter, a szczególnie, że robiłem z takimi koniami tam na macie, wiesz, to naprawdę zawodnicy z różnych federacji i pokazali mi, jak przemielili mną matę kilka razy, że wiesz, że kickboxing to nie tylko M M A. No i zakochałem się w zapasach też przy okazji, także zajebiście, naprawdę.
No proszę. To teraz jesteś zawodnikiem...
A kiedy ty z Boxdelem?
Teraz, teraz jesteś stary zawodnikiem kompletnym.
<laughs> Tak mi się zdaje, że tak, uzupełniłem swój parter, gdzieś tam kiedyś się kulałem, miałem jakieś podstawy, natomiast teraz jedyne co robię na treningach to parter i zapasy, więc z głową też jest lepiej.
W stu procentach.
Jak jesteś kompletnym zawodnikiem, to jest dużo lepiej.
No tak, tak, tak.
Bo jak, wiesz co chodzi, jak, jak jesteś dobry w jednej płaszczyźnie, to mówisz tak, tak, bo kurwa wejdzie mi w nogi albo coś, nie?
Ja wiem po sobie, że jak się uczyłem, tak, tak. To się czujesz niepewnie. Dokładnie, tak.
Natomiast ja czuję się, wiesz, w ogóle inne poruszanie, inne wszystko, no i sylwetka, no, wycięty.
Jest.
A to już po węglach ładowanych, także...
Także jest dobrze, no i co? No powodzenia ci życzę tylko.
Jest dobrze w chuj. No dziękuję bardzo, mordeczko.
A ja z Boxdelem to... No Michał w tej chwili... No ta waga jednak, no...
Ale był u mojego dietetyka, coś tam mu miał.
No tak, i jeszcze ja mu będę, wiesz, Game Eat, czyli nasza firma, będzie mu dietę dostarczała, tylko że mam nadzieję, że Michał będzie miał tą motywację, bo w tej chwili troszkę gdzieś tam ta waga stanęła, to zrzucenie wagi.
<laughs> No tak. Słyszałem właśnie. No wiesz, dużo roboty jest poza też, sam wiesz na pewno jak to jest.
No dokładnie, dokładnie, ale liczę, że teraz już będzie motywacja, będzie trochę więcej czasu może i Michał zrzuci. Chociaż do tej setki najpierw, a te dziewięć dych to, to później, ale najpierw to setkę.
Ja trzymam za niego kciuki, bo na pewno będzie się, wiesz, lepiej czuł sam ze sobą.
No dokładnie.
Bo, znaczy on mówi, że dobrze się czuje i nie, nie żeby obrazić mnie, ale że coś tam wygląda, tylko wiesz, cierpią stawy, jakieś tam narządy wewnętrzne, jak jest dużo e, tłuszczu, więc ja mu życzę, żeby trochę zbił i żeby sportowo się rozwijał jak najbardziej. Poza tym M M A.
Trzymamy kciuki, Michał. Zrób to.
Tak jest.
Dobra? Ue, kurwa, patrz jak to wygląda, patrz tutaj.
No kurwa! <laughs> Mocny w chuj!
Dojebane. Ue, dojebane. Dobre, dobre.
<laughs> Mocne!
Ale zajebiste. Ty to...
Zajebiste są. To na TikToka będzie?
Co? E, tak? Karolina, e, twoja rywalka jeszcze robi wagę. Czy liczysz na to, że jej się uda? Czy wolałaś, wolałabyś, żeby zrobiła tą wagę? E, czy wolałabyś, żeby jednak nie zrobiła wagi? I co wtedy? Czy przyjmiesz walkę, czy odmówisz?
No ja przede wszystkim trzymam za Anię kciuki. Mam nadzieję, że uda jej się zrobić e, wagę, ale jeśli nie, no to myślę, że walka i tak się odbędzie. Ja jestem już tutaj na miejscu, nastawiona, przygotowana, także no po prostu najwyżej zgarnę jej garze i będziemy się biły, no.
Kozak. Dzięki wielkie.
Dzięki.
Kamila, jak nastawienie przed walką?
Tak. Super, jest fajnie, sympatycznie, jestem mega pozytywnie nastawiona, także czekam, już się nie mogę doczekać.
Jesteś gotowa na wojnę?
Oczywiście, że tak.
Widziałaś, jak Zusje walczyła z Martą Jak wyglądała jej twarz po tej walce?
No tak, no wiesz, to, to była wojna, ale mm, jakby nie lekceważę tutaj w ogóle Zusje ani po jej konferencji, po jej wypowiedziach, bo to jest też dobra aktorka i wydaje mi się, że e, nie mogę jej lekceważyć, także wjeżdżają tam dwie kocice i dajemy dobry show.
Yy, Bardziej mi chodziło o to, że zobacz, ile zusje wytrzymała ciosów i się nie poddała.
Ja też jestem wytrzymała na cios i też się nie poddaję.
Jesteś wytrzymała? No to kozak. To powodzenia. Dobra, i to stój w miejscu, stój w miejscu. Stój w miejscu.
Hello. Nie, czemu mam różowe usta? Czemu więc co to?
Ale każdy ma.
To?
Ale popatrz.
Ale to zmienia na księżniczki, a nie na... A pokaż siebie, pokaż siebie.
Dobra, ale jeszcze...
On wyglądał jak Bobas taki.
<laughs>
Jaki Aslan taki ty jesteś e, egipski.
Jak y, Prince of Persia.
Więc zawsze, ja zawsze mówię, że Wojtek Gola to jest Egipcjanin. Ale ty, ty motion jaki ogarnia, ten TikToker chyba, co? Motions.
No tak.
A, na TikToka to wszystko, dobrze mówię?
Powiedz mi, jak się czujesz, jak...
O, najlepsza ulubiona część, teraz już odwaliłem robotę, teraz możemy pogadać w końcu.
Kasper! Kasper, jak się czujesz, jak cała wataha stoi za Sylwkiem i walczysz przeciwko samemu Sylwkowi, ale i tak wielkiej społeczności?
No bardzo dobrze, bardzo dobrze, bo jest presja po stronie Sylwka.
I jest presja, bo to naprawdę masa ludzi wierzy w niego.
Tak, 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 więc y, dla mnie to jest bardzo korzystna sytuacja.
Ale w ciebie też wierzą.
Tak, ja mam też bardzo liczne grono swoich odbiorców, których bardzo pozdrawiam teraz w tym momencie.
E, powiedz mi, na konferencji e, byłeś spokojniejszy, no ale tym trailerem, czy czujesz satysfakcję?
Ja bym powiedział, że...
Co czujesz? Bo Sylwek się wkurzył.
Nie, Sylwek, Sylwek źle odebrał, bo to były fajne, smaczne żarty, moim zdaniem, na poziom trailera właśnie.
Znaczy one były mocne.
Bo w, trailer, w trailerach trzeba, trzeba przekminiać sobie różne rzeczy. I no co, był follow-upik do, do Sylwestra, bo Sylwek zawsze mówi do mnie, e, że Kasper, byłeś dorosły, widziałeś, co podpisujesz, więc pokazałem dystans do siebie. I pierwszy tekscik, e, a to z Watachą.
Okej. Czyli brałeś też pod uwagę, mówiąc ten tekst, że też miałeś podobną sytuację z y, Teamem X?
W sensie to, to nie...
Czy to jest nie łączyć tego?
Nie, nie tak, że się łączy, ale zrobiłem z tego tak, jakby chciałem to zmemować po prostu, wiesz, o co chodzi?
Okej, okej, dobra, dobra.
To follow-upik do tego, jak on mówi, więc, więc chciałem to połączyć do siebie.
Okej, jasne.
E, tylko ludzie nie załapali, w sensie jak Sylwek napisał, to nie, zaczęli nie łapać, a wcześniej widziałem, że, że pisali, że spoko.
No tam... Czyli sugerujesz, że Sylwek ma duży wpływ na nich.
No na pewno, no. E, Alfa na Watachę ma olbrzymi wpływ.
No tak, to prawda.
E, a na końcu styl Wataha, no ja myślę, że to dużo osób przyklasnęło i powiedziało, że to fajny pstryczek. No, Sylwek powinien powiedzieć, a Kasper? Fajnie się pokazałeś, nie?
A, a, wymyśliłeś.
Powinien, po, powinien powiedzieć, a Kasper, wymyśliłeś, ale i tak...
Ale Sylwek tak nie zrobił, napisał komentarz, w którym napisał, że się wkurzył.
No i się zdenerwował.
Co ty na to, jak przeczytałeś komentarz?
Ja myślę, że...
Jak była twoja reakcja? O, nie poszło.
Zaśmia... Zaśmiałem się, właśnie się zaśmiałem, bo...
Zdziwiłem się, że, bo Sylwek się wydaje na taką stanowczą osobę, spokojną. E, a tutaj i to niczym jakimś szczególnym tak naprawdę, nie?
A tutaj go wyprowadziłeś z równowagi.
Więc e, zdziwiłem się, zdziwiłem się. No i, i jeszcze tam Sylwek nawet od dzieciaczków mnie zaczął wyzywać i tam edytował później, ale no ja się nie obrażam na niego. E, walczymy.
Czyli tak naprawdę jesteś jedną z pierwszych osób, które wyprowadziły Sylwka z równowagi.
I nawet się nie starałem. To co dopiero będzie e, w oktagonie.
Ale... Czyli sugerujesz, że będzie ciężko miał Sylwek.
<laughs> No myślę, że tak, no. Jednak doświadczenie siedemdziesiąt.
Ile dajesz sobie procent szans? siedemdziesiąt procent.
siedemdziesiąt.
No to dużo.
siedemdziesiąt. No jak, jak w pierwszej rundzie mnie nie skończy... <laughs> jak, jak powiedziałem, jak, <laughs> jak w pierwszej rundzie nie uda mu się mnie skończyć, to myślę, że nie uda się mnie pokonać.
Okej. No to czekam na tą walkę, nie ukrywam, chyba jak cały internet.
Chyba na, zaraz najgłośniejsza się zrobiła, co? Jak Popek wypadł, to...
Najgłośniejsza walka. Najgłośniejsza walka, także myślę, że dla, wie dla wielu będzie to uznawane jako taka walka wieczoru. Także mocna walka, powodzenia.
Dziękuję bardzo. Trzymajcie się.
Witajcie w Disneyu. Gdzie jest Królewna Śnieżka, się kurwa pytam.
<laughs>
That's crazy.
And I will take it, I, I will put it to the TikTok.
Cool. <laughs> Cool.
Yeah, it's nice.
You ready?
Yeah. Yeah, look at this.
Look at the head.
Yes.
Uh, you know you have little bit fun from the Boris because he always do that.
I know he does, yes.
<laughs> Fuck Boris.
Yes, yes, I know. Kamehameha. Kamehameha.
That's cool, that's cool. I like it.
Yeah, it's good. Yeah.
Jinky.
Uh, Dzięki. What do you think about the new opponent of Kizo?
Um, yeah, I think he's a tough guy. Uh, I've seen one of his fights before on Fame M M A.
Yeah, yeah.
Uh, I think this rule's just kick.
But it was in M M A.
Yeah, this is just kickboxing.
Now it will be only boxing.
Just boxing.
Yes.
Yeah, so I know Kizo's more of a boxer. This guy's more a grappler, wrestler. So I don't know, maybe Kizo to take this. I vote for Kizo to win the fight 'cause I wanna fight you next.
Okay. Thank you.
<laughs> Cheers.
See you. Gościu, jakie kozackie to jest.
Dobra.
W ogóle jak machałeś rękoma, to ten film się trzymał twarzy.
Zajebiste.
Mega.
Dziękuję.
Konnichiwa, kawaii.
Ty jesteś urodzoną gwiazdą.
No.
Konnichiwa.
A kurde.
To jest jedyne, co ja potrafię powiedzieć.
Cześć, Aniu.
Cześć Wojtku.
Miło Cię widzieć już w lepszej formie, już doszłaś do siebie. Widziałem Ciebie na porannym ważeniu i muszę powiedzieć, że byłem bardzo zmartwiony, bo byłaś naprawdę, no widać, że wycieńczona. Powiedz mi proszę, jak przebiegało Twoje zrzucanie wagi?
Jeżeli chodzi o zrzucanie wagi, łącznie zrzucałem ponad szesnaście kilo. Nie udało do końca mi się zrzucić ze względu na to, że e, z konsultacją z lekarzem, z włodarzami e, zdecydowaliśmy, że to kilo dwieście, co zostało, jednak odpuścimy. Mm, no tak naprawdę dwie wanny udało mi się zrobić, leżenie pod kocami. E, jako zawodniczka mogę naprawdę szczerze powiedzieć, że robienie wanny to jest chyba najgorsze, najgorsze co, co może chyba zawodnika spotkać. E, dlatego schodząc e, na pierwsze ważenie, kiedy mnie widziałeś, już byłam po jednej wannie e, i było naprawdę ciężko, ciężko było w ogóle ustać. Jak sobie coś postanowiłam, chciałam po prostu to zrobić. No nie zostało dużo. Wiem, że później już to robiąc, gdybyśmy tego nie przerwali, jest to tak naprawdę troszeczkę kosztem zdrowia. Więc e, ja z waszej strony gdzieś tam też, też wam dziękuję, no i również Karolinie za to, że mimo tego kilo dwieście zgodziła się.
Ja zawsze podziwiałem osoby, które, no, jesteś w organizacji I F B B, które tak daleko zaszły w kulturystyce, ponieważ, no, tak jak Piotr Piechowiak, zawsze go podziwiałem, że trzeba mieć ogromną determinację i wytrwałość, żeby osiągnąć taką sylwetkę. No i widać, że to się przekłada też na sporty walki. No, że wy nie odpuszczacie. I było to widać teraz tutaj przy zrzucaniu wagi, gdzie byłaś naprawdę wykończona, a robiłaś to dalej. Więc no, podziwiam, no i trzymam kciuki.
Nie dziękuję i do zobaczenia jutro.
Do zobaczenia. Popek, kontuzja, nie dojść do walki. Powiedz mi, co się wydarzyło?
No, złamałem rękę, ale na początku było tylko złamanie, później tą rękę oszczędzałem, ukrywałem to złamanie. Yy, dla mnie to było zwykłe pęknięcie, obicie, ja, ale ja nie jestem lekarzem. Po tygodniu czasu oszczędzania tej ręki pierdolnęła mi tak, że kość się przemieściła tak chamsko, że będę miał śruby, blachy. Yy, dosyć poważna operacja, moja pierwsza w życiu i dopiero w, w środę po operacji wrzucam tą operację i, i jakieś, yy, jakąś nowinkę od lekarza, kiedy ja będę mógł wrócić do sportu. Wiem, że nie będę mógł robić teraz przez sześć tygodni, później te blachy i śruby będą musieli wyciągnąć, to też będzie trwało jakaś, jakiś czas. Robię półmaraton, na razie będę biegał dwadzieścia dwa kilometry. Nie stracę tego, co, co mam. Zobaczycie mnie jeszcze mocniejszego na następnej lub na następnej gali.
Kozak, tego ci życzę. Dzięki, byku.